Moi drodzy, witam Was serdecznie w pierwszą niedzielę Adwentu. Zapraszam tradycyjnie do refleksji nad Ewangelią, do mojego krótkiego wprowadzenia, a i do Waszego spotkania z tym Słowem. Ewangelia Mateusza, rozdział 24, wersety od 37 do 44. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich. Tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Niedawno oglądałem taki ciekawy dla mnie film, niszowe kino, bodajże islandzkie. Film był o rybakach. Cała wioska, tam gdzie oni żyli, to była w zasadzie wioska rybacka, każdy zajmował się łowieniem ryb. I wypływali w morze, Morze Północne, tak mi się wydaje, że to było, łowili głównie nocą. I historia jest oparta na faktach, że wypływają którejś nocy, próbują wyciągać sieci. Sieć się tak nieszczęśliwie zahaczyła o coś na dnie, że przewróciła kuter i wszyscy wpadli do wody. Woda miała kilka stopni. Normalnie człowiek w takiej temperaturze w wodzie wytrzymuje do 20 minut, przeżywa do 20 minut. I wszyscy zginęli oprócz jednego. Ten jeden z rybaków płynął kilka ładnych godzin, zanim dopłynął do brzegu. Był też zdezorientowany, to była noc, więc kierował się trochę gwiazdami, troszkę ptakami, które nad nim latały. Próbował właśnie zorientować się, z której strony nadlatują, gdzie może być ląd.
I kiedy dopłynął do brzegu, no tam rozpoczęła się badania właśnie, jak to się stało, że ten człowiek przeżył tyle czasu, tyle godzin w lodowatej wodzie. To nie jest najważniejsze w tym filmie dla mnie. Najważniejszy był moment, w którym on znalazł się w wodzie i zaczął płynąć. Widząc dookoła, że wszyscy jego koledzy zginęli, miał takie samo przeświadczenie, że to go czeka, ale płynął i żył. I ten moment, kiedy zaczyna prowadzić ze sobą taki wewnętrzny dialog i mówić do Boga i do siebie, gdybym dostał jeszcze tydzień życia, to zrobiłbym takie rzeczy, to odważyłbym się na takie spotkanie, to poświęciłbym czas takiej relacji. Zaczyna właśnie marzyć o tym, co by zrobił, gdyby jeszcze tydzień życia był mu darowany. Ta dzisiejsza Ewangelia jest troszkę o tym. Jezus mówi, jak było za dni Noego, ludzie jedli, pili, za mąż wychodzili, żenili się i przyszedł potop. Wszyscy zginęli. Te dni Noego, ten moment właśnie, kiedy to się wydarzyło dawno temu, nie różni się, zachowanie tych ludzi nie różni się od zachowania naszego dzisiaj. My w podobny sposób funkcjonujemy, aż do momentu, w którym jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Tak? Jak dwóch poszło pracować, to jeden był wzięty, a drugi zostawiony. Popatrzmy na nasze życie, na różne jego etapy. Ja się zacząłem zastanawiać nad sobą, nad swoim życiem już jakiś czas temu, ale zawsze śmierć kogoś, kto idzie obok mnie na jakimś etapie mojego życia, kto no właśnie był cały czas i nagle któregoś dnia go po prostu nie ma, budzi refleksję, zachęca do niej. I nie chciałbym w moim życiu, bym któregoś dnia właśnie, tak jak ten rybak wołał, nie przeżyłem mojego życia w pełni. Daj mi jeszcze trochę czasu, to zrobię coś, o czym zawsze marzyłem, a czego nie zrobiłem do tej pory. Czytałem o pewnym mistrzu duchowym, który modląc się do Boga próbował zobaczyć czubek swojego nosa, zobaczyć w ogóle swój nos.
Z prostej przyczyny. My tak często ten nos nasz widzimy, że mózg i przez to też wzrok zaczął go ignorować. To nie zmienia faktu, że go nie ma, on cały czas jest i powinniśmy go widzieć. Natomiast jest ignorowany przez mózg, bo byśmy cały czas bez przerwy się w niego wpatrywali. Nasunęło mi to taką analogię odnośnie Pana Boga, który też cały czas przy nas jest. Też chce być obecny w naszym życiu, chce, byśmy Go w nasze życie zapraszali, każdy dzień z Nim przeżywali właśnie najlepiej, czyli tak jak umiemy. I pomimo tego, że jest obecny, my Go często nie widzimy. Dopiero musi wydarzyć się coś takiego, co nas w życiu zatrzyma, by zawołać do Boga, by zacząć Go zauważać. Ta może nietrafiona analogia, choć mnie się ona podoba, odnośnie nosa i naszego ignorowania, widzenia go, mocno mi pasuje do Pana Boga i do tego, jak my Go postrzegamy i na ile Go w ogóle dostrzegamy w naszym życiu. Nie ma co czekać, moi drodzy, na czasy ostateczne, moje czasy ostateczne. Dobrze jest przeżywać swoje życie każdego dnia w pełni. To nie muszą być wielkie, wielkie sprawy. Jesteśmy zabiegani, oczywiście mamy mnóstwo spraw, problemów, trosk na głowie, ale ten czas Adwentu warto zaznaczyć właśnie może jakąś chwilą refleksji, zatrzymania się, takiego dania sobie momentu w ciągu dnia, takiej chwili, gdzie ja powiem sobie, ok, ja chcę być teraz przy sobie. Chcę w jakiś sposób dogonić siebie, dogonić moje serce, spotkać się z tym, co we mnie jest i przez to też tak naprawdę zauważyć Boga. Jesteśmy do tego zapraszani przez każde wydarzenie, każdą chwilę naszego życia. Tak? Im bardziej dajemy sobie i Panu Bogu szansę na Jego obecność w naszym życiu, na moją obecność w moim życiu, a nie tylko obecność różnych spraw, którymi mam się zajmować, tym lepiej dla mnie, tym mniej będzie we mnie takiego myślenia właśnie na końcu, czy w momencie trudnych wydarzeń, jeszcze chwilę, jeszcze moment, bo nie zrobiłem wszystkiego tak, jakbym chciał, nie przeżyłem życia w pełni. Dobrego czasu modlitwy, powodzenia.